Cześć! Przedstawię Wam dzisiaj sześć kroków, aby zwiększyć Wasz sukces z bezproblemowym przygotowaniem pliku do druku trzy D. Odpowiednia i poprawna skala. Poza naszym obiektem, który powinien mieć wyzerowaną skalę, czyli kontrol A, musimy mieć odpowiednią skalę w jednostkach naszej sceny w Blenderze, ponieważ skala domyślna w Blenderze nie odpowiada tej rzeczywistej pod druk. Aby ustawić naszą skalę w Blenderze, musimy wejść sobie w zakładkę Scena, Units, Unit System, ustawić Metric i Unit Scale na jedną tysięczną, czyli zero kropka zero zero jeden. Dzięki temu nasza skala w Blenderze będzie odpowiednio odczytywana do druk-, do druku trzy D, do różnego tego typu oprogramowań. Polecam jeszcze wybrać sobie jednostkę length na centymetry, ponieważ łatwiej możemy obserwować daną sytuację z naszym modelem, jej wymiary. Następnie musimy powiększyć nasz model, ponieważ aktualnie po zmianie skali mamy go bardzo małego. Zaznaczamy obiekty i skalujemy do góry. Przykładowo chcę, żeby moja, mój model miał mniej więcej około piętnastu centymetrów. I ponownie usuwamy, nastawiamy skalę. Praca na Shade Flat. Jest to naprawdę dość istotna sprawa, ponieważ na AutoSmooth wszystko jest ładne, tylko że drukarka nie widzi tego ładnego, tylko ona wszystko widzi i interpretuje na podstawie Shade Flat. Więc to, co widzimy tutaj, drukarka będzie tak samo drukować. Jeżeli nasz model nie jest za bardzo zaokrąglony, musimy zwiększyć jego gęstość siatki, na przykład poprzez subdywizję. Brak błędów w topologii. Nie możemy pozwolić sobie na jakiekolwiek dziury w naszym obiekcie. Musi być jedną pełną bryłą, dlatego zrobiłem kilka tutaj błędów, które będziemy naprawiać. Bardzo polecam do zainstalowania sobie darmowego już wbudowanego w Blendera addona o nazwie Mesh trzy D Print Toolbox. Czyli wchodzimy w Edit, Preferencje, Addons, wpisujemy sobie Print i wyskoczy nam Mesh trzy D Print Toolbox. Zaznaczamy sobie, zapisujemy preferencje i po naciśnięciu N na klawiaturze musimy znaleźć tutaj w zakładkach trzy D Print. Będą nas głównie interesować dwie zakładki.
Checks Solid i w Cleanup Make Manifold. Wybieramy sobie Solid. Addon automatycznie sprawdza nam mniej więcej ilość błędów i teraz po naciśnięciu Make Manifold powinien te błędy w większości naprawiać. Nie zawsze naprawia wszystkie błędy, ale w większości prostszych przypadków sobie z nimi radzi. Pokażę go na podglądzie ścianek. Zrobiłem dziurę, dwie ścianki odwróciłem, narobiłem kilka edge'y, zobaczymy, czy sobie z tym poradzi. Jak widać, poradził sobie z tym nawet bardzo dobrze. <laughs> Łączenie i dodawanie brył. Nie możemy łączyć brył do druku trzy D za pomocą zaznaczenia jednego obiektu, drugiego i kontrol J, ponieważ nasze obiekty są złączone, ale w grupę, ale nie siatką. Siatka przez siebie przechodzi i jest to po prostu nieprawidłowe łączenie obiektów do druku trzy D, przez co może po prostu powodować problemy. Aby poprawnie złączyć ze sobą dwa elementy, musimy połączyć je bulionem. I tutaj wchodzi nam drugi addon, który będę chciał Wam polecić, a mianowicie Edit, Preferences, Bool, Bool Tool. Zaznaczamy Save Preferences i tak samo szukamy w Edit zakładki Bool Tool. W tym momencie za-, zaznaczamy sobie obydwa modele i wybierając zakładkę Brush Boolean, ponieważ ma większą możliwość edycji niż Auto Boolean, Union. Dzięki temu nasze dwa modele zostały ze sobą połączone siatką, jak sami widzicie. W środku jest ładnie i pusto. Wszystko się ze sobą zgadza. Jeżeli połączyliśmy nasze modele, możemy zastosować Boolean Apply. A obiekt, którym wycinaliśmy, łączyliśmy, możemy usunąć. Równa podstawa naszego modelu. Na przykład do figurki. Tutaj stworzyłem z Cone'a i z Suzanne jeden wspólny obiekt, który będziemy chcieli wydrukować. Dość istotną sprawą jest właśnie równa podstawa naszego modelu, ponieważ nawet najmniejszy błąd może spowodować, że pierwsza warstwa się nam wykrzaczy podczas druku. Żeby łatwo i szybko naprawić dół, spód, starczy zrobić cube'a, powiększyć go do wymiarów, żeby był większy niż nasz model.
Zaznaczyć najpierw cube'a, potem nasz obiekt i wybrać Difference. W tym momencie nasz cube będzie obiektem wycinającym, przez co możemy go przesunąć do góry. Najlepiej na Shift Z, żebyśmy widzieli, żeby usunąć całe te podłoże, żeby było równiutkie. I ponownie Apply. A obiekt wycinający możemy usunąć, jest nam niepotrzebny. Po tych wszystkich krokach mamy wyzerowaną skalę, złączone ze sobą dwa elementy, równą podstawę, Shade Flat, czyli widzimy zadowalający nasz efekt i brak błędów w topologii wystających elementów. Jedynie co nam zostało, to wyeksportować nasz plik, czyli File, Export, S T L. Tutaj wybieramy sobie lokalizację zapisu naszego pliku, nazwę. Zaznaczamy tutaj sobie Selection Only, ponieważ chcemy wyeksportować tylko nasz obiekt. I klikamy Export S T L. To wszystko. Mam nadzieję, że te kilka kroków usprawni Wam pracę przy tworzeniu plików do druku trzy D. Trzymajcie się i do następnego.